Praktyczne porady, taka mała przypominajka dotycząca podlewania. Nigdy nie podlewamy odżywką, gdy ziemia wokół roślin jest sucha, ponieważ zamiast im pomóc, szkodzimy. Dotyczy to nie tylko naszych upraw ogrodowych, ale i kwiatów domowych. Jak prawidłowo to robić? Link w prawym górnym rogu. Kiedy mamy odżywkę, którą rozsypujemy wokół roślin, na przykład granulowaną, to później powinniśmy podlać je wodą. Bardziej praktyczne i ekonomiczne będzie, gdy rozsypiemy ją po deszczu na mokrą ziemię, ale wówczas, gdy zapowiadają kolejne opady lub burze. Dlatego deszcz wyręczy nas w tych czynnościach. Czy pamiętacie, że ogórki najlepiej jest podlewać tylko przez 4 godziny dziennie? Dlaczego? Link w prawym górnym rogu. Jeżeli chcemy pomniejszyć możliwość chorób grzybowych naszych roślin, to po pierwsze nigdy nie polewamy ich po liściach, a wyłącznie podlewamy pod korzeń. A po drugie i chyba najważniejsze, nie róbmy tego wieczorem, tylko rano. Również link zamieściłam w prawym górnym rogu do filmiku tłumaczącego, dlaczego tak powinniśmy robić. Może nie wszyscy pamiętają o tym, że powinniśmy podlewać przed siewem, a nie po nim. Dlaczego może to spowodować, że nasiona nie wykiełkują albo tylko w małej ilości? Dlaczego? Również zamieściłam link w prawym górnym rogu. Jest to tylko drobna część porad, które znajdziecie w moich filmikach. Jest ich dużo więcej. O niektórych część z Was zapewne wie, a część może być zaskoczeniem. Dlatego zapraszam do mojego kanału Szalejemy i siejemy. Codziennie coś nowego.